Siemano. Generalnie może mnie lekko nie było na YouTubie. No dobra, no ile tam, 3 miesiące, coś tego. Ale dobra, mniejsza. Generalnie zrobię wam poradnik. No niestety tylko poradnik, ale może coś dalej zrobimy większego. Dzisiaj będzie poradnik, jak nakleić naklejki na szyby w BeamNG Driving. Bo generalnie sam szukałem przez dobre, no jakby nie oszukiwać, to w chuj czasu, no z 2 miesiące, dobra, żartowałem, miesiąc. No tak miesiąc grzebałem w internecie, no, przynajmniej filmiku takiego nie widziałem. Widziałem tylko ze skinami, jak zrobić sobie do auta. A generalnie wam tym poradnikiem wam pokażę, jak zrobić naklejki na szyby do danego auta. Więc widzimy się w gierce. No to generalnie jak jesteśmy w gierce, no to ja przynajmniej zrobiłem sobie jak na razie na E36. To weźmiemy sobie E36. Od razu sobie go wczytam, ale nie trzeba, bo jak widać to masz Jägermeister. Jak widzicie, macie Jägermeister na przedniej szybie i z tyłu sobie dałem panik. No, trzeba pobrać na pewno to, co wam dam w opisie. Więc to jest jakby taki paint, ale kurwa nieco lepszy. Wiadomo jest jak jest. I najlepiej sobie zgasić tego BeamNG. I się wtedy wbije do folderu. Oczywiście do E36 tam gdzie macie. To było to chyba, no. Wpisujecie najlepiej no glass, czyli no szkło i tak dalej, to macie to. Choć wy będziecie mieć dokładnie to, ale ja mam to. To teraz wam specjalnie podmienię. Ja już sobie w razie W to zapisałem. Zamieniacie sobie i macie czyste. Teraz wejdę znowu do BeamNG. Pokażę wam, żeby nie było. No tak, jesteśmy już praktycznie w BeamNG. To wybieramy sobie byle jaką mapę. Niezależnie od jakiej mapy, tylko po prostu no, musimy wbić na jakąś albo do garażu i wyjść w dane auto tam, gdzie chcemy mieć tą naklejkę na przednią szybę lub na tylnią. Możecie też mieć na przednie szyby, na pewno na przód, na tył. Dalej to nie kombinowałem, bo jeszcze to nie jest ten czas jakby u mnie. Jakby no po prostu nie wiem i tyle. I jak zauważycie zaraz, to szybciej się ładuj. Za chwilę trzeba poczekać. O. No to wbijam w E36.
Byle jaki. Jak mówiłem, nie trzeba wczytywać, nie trzeba tam, będziecie mieć na czysto. Jak widać, u mnie nie ma naklejki. Teraz wam pokażę, jak zrobić taką naklejkę. No tu szukacie tego, no, glass i tak dalej, B color. Najlepiej. Dobra, jak macie to, to pobieracie sobie tę naklejkę, jaką chcecie, tylko muszą być takie kwadraciki, jakby bez żadnego tła. O. Jak macie to tło, znaczy tło, <laughs> naklejkę, sobie przeciągacie, dodaję jako warstwę, dajcie sobie tak, możecie mieć tak, tak, jak chcecie. Tak macie tak, to jeszcze sobie dodam panika, to sobie akurat sam robiłem. Wklejacie, powiększacie, możecie, no jak mówiłem, powiększyć, zmniejszyć, nie wiem, obrócić, nasrać na to, nie wiem, co chcecie. Dajcie zapisz. I teraz najważniejsze, no czekajcie, tylko sobie tu usunę. Teraz najważniejsze. Pobieracie to jako powierzchnia Direct Draft DDS. Musi być taka końcówka. Zapisujecie, dajcie OK, spłaszcz. Jak już to macie, to wbijacie do folderu z E36. Tutaj macie czysto. Tutaj macie, no i z naklejkami. No to kopiuj, wklej, zamień. I już macie z naklejkami. I teraz najlepiej bez cięcia wbiję se do BeamNG. I pokażę wam, że widnieje ta naklejka na szybach. Nawet już na mapę nie wbiję, bo mi się nie chce. Za długo to będzie trwało. A do garażu chyba, nie? Garaż szybciej. Biorę 3.6. Dosłownie obojętnie jaki. I macie Static Club, Panic. No i sobie tuningujecie, jak chcecie, więc to w sumie tyle. Tyle z poradnika. Mam nadzieję, że się przyda. Jak się nie przyda, to... O, powiem tak. Nikt nie potrzebował, znaczy nie, nikt nie pytał, ale każdy potrzebował. Przynajmniej w moim przypadku. Się dowiedziałem o tym wczoraj, ale... No to niech wam te naklejki służą. Cześć.